Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy Radia Awangarda. Chciałbym Państwa zaprosić w najbliższą środę na klub filmowy do Kina Janosik, na film, a właściwie animację filmową w reżyserii bracia, braci Quay, Sanatorium pod klepsydrą braci Quay. Taki nosi tytuł ich nowa animacja. Braci bliźniaków, osiemdziesięcioletnich już, Amerykanów, którzy zaraz po studiach w Filadelfii wyjechali do Wielkiej Brytanii, do Anglii i tam też, że tak powiem, całe swoje życie zawodowe spędzili. W latach wczesnych osiemdziesiątych założyli tam studio filmowe, które właściwie produkowało ich filmy, ich animacje. A pomysł na te animacje mieli dość klasyczny, bo zajmowali się animacją poklatkową, tą najklasyczniejszą w tej dziedzinie sztuki filmowej. Natomiast inspirowali się takimi mrocznymi, surrealistycznymi klimatami, przede wszystkim z literatury, między innymi literatury polskiej, czego wyrazem jest ich najnowszy film Sanatorium pod klepsydrą. No, ten film, który go, właściwie powieść, którą zaadaptował prawie pięćdziesiąt lat temu Wojciech Jerzy Has. Tym razem bracia Quay zrobili z tego nową wersję, wersję animowaną, zrealizowaną we współpracy z Polakami, z polskimi aktorami, z polskimi studiami filmowymi, no i między innymi za polskie pieniądze. Także zapraszam serdecznie w przyszłym tygodniu na ciekawy pomysł, no i na nową odsłonę no, tej, tego wspaniałego dorobku Brunona Schulza. Dziękuję i do zobaczenia.